Znaczy bardzo się cieszę wszystkim to jeszcze punktów, a kolejną rzeczą, którą pozytyw tego jest, to jest dobra gra, tak? Bo naprawdę gramy w tej defensywie nieźle, sytuację coraz więcej stwarzamy, także z meczu na mecz myślę, że będzie coraz lepiej. Poprawimy skuteczność, myślę, i ten mecz byłby bardziej spokojniejszy, nie do ostatnich minut walka o te 3 punkty, ale ogólnie jestem zadowolony z zespołu, myślę wszystkim tutaj z młodzieży i z zawodników, którzy dali zmiany. Bardzo fajne i pozytywne zmiany.
To cena meczu, no to mecz wydaje mi się wyrównany. Dużo sytuacji podbramkowych z jednej, jak i z drugiej strony. No to przesądził jeden stały fragment gry, który napastnik z Dukli wykorzystał. Też mieliśmy swoje sytuacje, ale niestety zdobywa ten 3 punkty, kto więcej bramek strzela. Dukla bardzo dobra drużyna. Wybiegani, no to nic, no to gramy dalej, nie? To jest dopiero piąta kolejka.